Jest? Jest.
Dobra.
Good luck.
Impostor z Wenkiem i Wuweksem.
Powodzenia wszystkim.
Dobre kombo. Wuwex jest git, venqu jest git.
Surprise, motherfucker.
Holy Jesus.
Czemu zgłaszasz?
Czy ty musisz to zgłaszać?
Co ty robisz?
Czemu ty to zgłaszasz?
Wówek.
Po co ty to zgłaszasz?
Wenek się
Cicho, czekaj, no, chłopie, gonimy go.
No bo-
To nie był mor, to był morphling.
A kto to był?
To był morphling, bo do Wenta nie wskoczył.
Morphling?
Jezus, przecież widziałeś, Chipsek, widziałeś, widziałeś, że go gonimy.
No nie.
Dlaczego to zgłaszasz? Teraz jesteś sus. Teraz jesteś sus, wiesz o tym.
Widziałam.
Ale było widać, że za kimś gonimy we, trój- we dwójkę. To nie był morphling, bo do... W sensie to był morphling, bo do Wenta nie wskoczył.
Ja wiem, dlaczego, ja wiem dlaczego do Wenta nie wskoczył. Mam pytanie do ciebie, Westinka, czy ten twój impostorek, czy on się gdzieś nie tele, te, teleportnął?
Nie, on cały czas biegł.
Okej, czyli to nie był, to nie był ten, o którym myślałem.
Czekaj, on się mógł teleportować.
E, dobra, czy ktoś teraz w ostatnich pięciu sekundach widział Kryhaaka?
Wait, Westina, on się mógł teleportnąć.
Ale to był Kryhaaak.
Ja biegłem z kimś przy tym, przy...
Kryhaaak, Kryhaaak, gdzie skończyłeś?
Przy komsach.
Ktoś to potwierdzi?
Potwierdzi? Gdzie przy komsach?
Kiedyś biegłem, z lewej strony. Kiedyś biegłem z kimś.
Kiedyś.
Bober, potwierdzisz to? Bo ty byłeś tam po lewej stronie.
Ja widziałem właśnie kogoś, kto odbiega z- do prawej właśnie. Ale nie wiem, kto to
Eee, co prawda ja widziałem, jak cho- schodziłeś na dół, ale nie w, y, nad komsy, a nie w, de- głębiej.
Ja mówię, że, ja mówię, że z lewej strony komsów jestem.
Ja bym zaskipował.
Wait, wait, bo, bo akurat, nie, ja byłem na dropshipie, bo dostałem akurat e, ten powiadomienie na Meska i patrzyłem w telefon i nagle Kryhaaak zbiega i jest ciało.
Skip.
I teraz kurczę, możliwe, że on się tepnął, ale pomyślałem, że to jest morphling w pierwszej chwili, bo no wiesz.
Właśnie ja też, ale mi się wydaje, że tam we trójkę potem na końcu staliśmy, ty, ja, Wojtek.
Tak, ale, Ale, ale on się, ja się, ja się bałem, że wy chcecie zrobić na mnie double killa, ale widziałem, że mnie nie zabijasz Westinę, no to gadam, że clear jesteś, nie?
Widzieliście horrorek?
Ale Kryhaaak mógł się tam, mógł się tam faktycznie tepnąć, mógł się tam tepnąć.
No nie.
No,
Po prostu akurat,
Escapista?
Jak najbardziej.
akurat, akurat miałem powiadomienie na mesku, nie? I patrzyłem telefon.
Sorka, jak zgłosiłem. Ja myślałem, że wy uciekacie od tego.
Ja bym- Ja bym zrobił tak.
Ja tak samo myślałem.
Ja, ja bym zrobił tak, ja bym skipował i, i sus na Kryhaaka.
Jestem głupi.
Ale ogromny sus, ale...
I- Ale Chipska też możecie stosować, wiecie, on może być drugim impostorem, mógł specjalnie to zgłosić, nie?
Dobra.
Znaczy się-
Dosłownie.
A ty, a ty venqu i Bober trzeci.
Skipujcie to.
Z jego perspektywy było widać, że wy uciekaliście, bo ja poszedłem z nim na dropshipa. Bo najpierw
Ale
Dobra, teraz
sobie biegały na dół.
no, Mówię, no ja, w- ja byłem z lewej strony komsów, no jak, jak coś to spoko, no.
Czyli mówicie sobie Kryhaaak. Sus bardzo.
Ta, potężny sus, jak umrzemy.
Dobra.
I chipsek, pamiętaj.
Venqu,
Dzień dobry, tak?
venqu, coś ty zrobił?
Co ja zrobiłem?
Czemuś zabił? Chipska.
Kiedy ja zabiłem?
A przy storage'u.
Nie.
Biegłeś za nim.
Nie, nie, nie. Czyli...
Ja mam megafon. Tepło mnie do Venta, chyba był dispenser albo coś, bo nie wiem. Światło było zgaszone i do, do office'a i tam widziałem y, niebieskiego ciało.
Mam pytanie do Bartka i Bobra. Kto z nami był jeszcze na Vitalsach?
Eee,
To jest istotne. Była nas czwórka.
Na temperaturce była Sandra, pamiętam.
Chyba tak, ja mam sklerozę, więc ci nie powiem.
Hmm.
A na Vitalsach to ja nie wiem.
To był-
Bajuś, mi się wydaje, że to może być bait lekko.
A Hornet, jak ktoś to był bait, znaczy to nie wychodzi, był disperser, bo mnie z specimena tepło do Venta w O dwa.
A nie, czekaj.
Wszystkich do wentów rozwaliło.
Jest elektryka, te, tepło to storage'a z Danixem.
A nie, to...
Tak, ja byłem, dobrze mówię.
Czekaj, czy, czyje ciało się ten zgłosiłeś, Hornet?
Kogoś zgłosiłeś?
Niebies niebieskiego zgłosiłem w ofisie.
Okej, to nie jest bait. Okej.
Ja, ja chcę powiedzieć tak, że e, jak byłem sobie w tym storage'u, chciałem sobie paliwko zrobić, widziałem najpierw w venqu idzie, zatrzymał się gdzieś tam chwilę i później y, biegł Chipsek, też się zatrzymał i poszedł dalej i nagle ginie Chipsek.
No to powiem tak, no to jest Morphling w takim razie, bo ja byłem teraz w labie i robiłem sobie kabelki nad ventem.
Ktoś to potwierdzi?
Coś ci potwierdzi?
Tepnięciem czy po?
W sumie nikt mi nie potwierdzi, bo teraz było po tepnięciu. Teraz skończyłem w labie na wejściu, a prędzej, prędzej byłem w Weaponsach, sobie robiłem strzelanko, więc Danix...
A ktoś to potwierdzi?
Nie wiem, czy ktoś to potwierdzi, chyba nikogo nie mijam akurat teraz, na samym końcu.
Ale że w
O dwa mnie ktoś widział, o dwa mnie ktoś widział.
Ktoś- Coś czuję, że to jest bait.
Ja chyba tam widziałem, ale nie jestem pewien.
Czuję, że to jest bait, bo na pewno to na
Robert czysty,
Nie, to nie jest bait, to ciało ma dłużej jedno i Ciało Chipska jest świeże.
pewno- Ale nie, nie, nie chodzi bait, tylko ja, bait, ja coś czuję, że bait, że venqu baituje i ja go widziałem przy storage'u przez okno, jak robiłem paliwko i nawet nie oszukuj venqu, że ciebie tam nie było.
A.
Bo ja cię widziałem.
Ale w którym miejscu? Kiedy? W tej rundzie?
Przy storage'u, tak, w tej rundzie. Przy storage'u.
Oj, to albo mam taką sklerozę, że faktycznie mogłem biec i tego nie pamiętam.
A ja tym razem nie jestem daltonistą, ja to po ciemku widziałem.
Mhm.
Dobra,
I mówisz, że jesteś torczem.
Pamiętajcie, bo venqu jest...
Skip.
Nie, impostorem jest.
Lighter.
Prowadźcie na venqa.
Bober czysty.
No... Średniawka. Dobra, jednego mniej.
Okej, może lekko zepsułam swój przycisk, ale Hornet, gdzie miałeś pierwsze kable?
W pierwszym kable miałem w ofisie nad ventem, drugie miałem e, dekomin... E, dekontaminację.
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 E, nie umiem się wysłowić. I trzecie miałem e, nad tymi kibelkami tam.
Ja mam pytanie na szybko. Kto, kogo teraz nie było w elektryku?
Wszyscy chyba byli praktycznie, tam było dużo osób.
Tak.
Ja opuszczałem y, elektryki, teraz byłem właśnie nad storage'em.
Czy każdego tepnęło? Czy mi się tylko wydawało?
Wiem, że, ja wiem, że pięciu osób nie było w y, y, tym.
No ja nie byłam, Hornet nie był, e, Danix nie był.
Ja dobiegałem do dwa. Do dwa chodziłem.
A.
No ale spokojnie, nikt nie zginął,
Okej.
Dobra,
więc o czym my dyskutujemy?
dobra, ale bo-
Mam pytanie, mam pytanie jedno.
Dobra,
Dobra, ja powiem.
Poczekaj.
Y, dlaczego Turet, jak naprawiałem światło, to ty je psułeś? Co się, co się stało?
Jester.
No, w sensie jakby, to, to ty je właśnie psułeś, nie
Jester,
No właśnie nie.
ja.
No, impostorem pewnie.
Aj, Jester.
To nie, on był Jesterem chyba.
On był Jesterem.
Mi się wydaje.
Bober jest czysty na sto procent.
Ja to od razu powiem, we, czyli Westine, Hornet i kto jeszcze nie był w elektryku?
Danix.
Y, moja klasa podpowiada, że to
No to ja wiem, że wy- wasza trójka jest czysta. W stu procentach.
Ja wiem, że jest czysta.
Ale teraz, teraz czy wcześniej, jak był elektryk?
No teraz, jak czy...
Ja mogę kinie sklirować.
Ja was widziałem tam na dole i faktycznie Nubek z Kiniem robili.
Ja mogę
Poza elektryk.
Dobra, zapytam się teraz.
Ale nie wszyscy naraz.
Czy was tepnęło, co mi się wydawało?
W tej rundzie nie.
Wydawało.
Dobra.
Dobra, czyli Wówek ciebie też w elektryku nie było.
Bo zamknęły się drzwi? Bo się zamknęły drzwi elektryku i nagle znik zniknęliście u mnie.
Hmm.
Wszystkich zbugowało.
Ej, Nubek.
Nie, to...
Słucham cię, Westina.
Dobra, skip. Sprawdźmy ile.
Czekajcie, stop. Nubek, jest konieczność wywalania teraz Kryhaka?
Chyba nie.
Aha, właśnie, bo Kryhak z pierwszej rundy, tak?
Ogólnie
Ale... No dobra, jak chcesz się nie wywalić tylko.
Ej, właśnie, Czekajcie, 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 bo nie ma...
To Kryhak jest... Kryhak jest jednym z moich podejrzanych, bo ja zawężam teraz gro, grono.
No, Kryhaaak jest mega, mega podejrzany od początku.
W sensie to mógł być Escapist, ale nie patrzę.
Dla mnie jest y, czysty noobek, y, Kinia i Bober, najbardziej Bober, bo mnie mógł zabić, jak, nie, bu- jak były zgaszone światła w takim miejscu, że
A czy to zrobił?
Przecież nikt nie zginął w tej rundzie, więc o czym my dyskutujemy?
Ja mogę wam się jeszcze przydać.
Róbmy taski po prostu i lecimy.
Wuwek nic nie robi. To jest smutne. Będzie bardzo ciężko to wygrać.
Nice. Dobra, gdzie jest ciało?
Ciało znalazłem, y, tam są, gdzie są drzwi po dwa, się zablokowuje, to było tak zbugowane jakby ciało. Y, venqu jakieś, nie wiem, pięć sekund temu uciekał y, ten właśnie tamtą drogą do dwa, y, ten
Gdzie ja uciekałem?
A właśnie, ja, ju- ja już wie, mam dwóch
Światła były zgaszone, mordo.
No, były światło zgaszone.
zabójców, mam dwóch.
Wenka widziałem po dwa przed chwilą.
Ja już mam.
Światła były
No.
Ja, ja chcę, ja chcę wam powiedzieć tylko tak.
zgaszone.
Ja chyba mam trzech impostorów i to jest tak.
Kto jest?
Venqu, Bartek i Kryhaaak.
Dobra.
To się rola zbagowała moja.
Mogę pierwszy?
Proponuję venqu.
Poczekaj.
Proponuję Wenka walić.
Danix, mogę pierwszy?
No mów.
Bo tak, ja mogę opowiedzieć ci całą rundę właśnie, bo Westinę akurat widziałem.
No mów.
Była gdzieś koło piętnastu sekund na, y, na adminie. Ja wchodzę na, do, do tego, do admina.
Mhm.
Znaczy do office'a najpierw i potem do admina. Westinę wybiega grubaskiem na lewo. Ja patrzę Witalsy. Widzę dwa kile. To idę do góry, bo światła się akurat włączyły. Yy, ale światła się szybko włączyły, jak doszedłem do yy, drzwi elektrykala, więc poszedłem do laba. I w labie teraz jestem przy wejściu do, do dekontaminacji.
Dobra.
Kryhaaak, Bober nie są na panelu? Jak byłeś? Znaczy na Witalsach?
Jak ja byłem, to nie.
Teraz też nie było go.
No to to może być Wuwex, bo Wuwex był niedaleko Bobra, ale do końca nie jestem pewien.
Wiecie co, ja bym walił Kryhaka. A w ogóle mam takie pytanie, ile Morphling ma jakby czas?
dziesięć sekund.
dziesięć sekund. I my go dość długo goniliśmy z Destiny, nie wiem, z siedem osiem sekund, kurczę, jeszcze musiał się prędzej zamienić. I wydaje mi się, że to nie jest Morphling, tylko się, no bo każdy escapista głównie robi na dropshipie sobie ten, jak to się nazywa? No tam Marka, no.
Marka.
Tak. No i to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że tam po prostu walnął tego marka na start i się tepnął i nie spodziewał się, że ktokolwiek może na tym dropshipie być. Tylko że ja akurat ten telefon patrzyłem i nie widziałem, czy on się tepnął, czy się zamienił, ale nie widziałem, jak wbiegał na dropshipa, więc prawdopodobnie się tam jednak tepnął, nie? To ma wszystko sens według mnie.
No, ja tylko, no spoko, ja tylko mówię ci, że mogę się jeszcze wam przydać, dlatego szukałem ciał, ale no niestety dwa
więc, więc ja bym walił na
ale...
kile były i...
Na kogoś trzeba, na, na kogoś
Ale chciałbym,
no trzech,
trzeba, bo jest jest
Czy możemy skipnąć i zobaczyć
Nie, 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 walcie w Kryhaka. Jest trzech albo dwóch impostorów. Walcie w Kryhaka.
Mi się wydaje, że jest długo,
Tylko... No właśnie, niekoniecznie.
Chciałbym Chciałbym się Wenka zapytać, jak wyglądała twoja runda?
My...
Ta runda, dwa razy biegłem na światła naprawiać. Ja już mam ogólnie wszystkie taski zrobione od tej rundy, skończyłem, zostały wam trzy paski, nie wiem jeszcze kto nie zrobił. I teraz sobie biegam, patrzę kamery, naprawiam światła głównie.
Mhm. No, no, no.
Tiebreaker.
Dobra, ja pamiętajcie, to Wenku.
Dobrze jest, dobry ten głos. Znaczy, mogłem skipa, ale tak git.
G G.
Mówiłem, Mówiłem, sprzedałem wam węka, a wy byście nie uwierzyli mi.
Co wy robicie?
Wiedziałem,
I dobrze, że dałem skipa wtedy, bo bym ja wyleciał jeszcze. Ale noobek dobrze typował.